Chciałbym, żebyśmy otworzyli Psalm 51. Będą dzisiaj 3, maksymalnie 4 takie fragmenty. To będzie krótkie. Chcę zrobić taki wstęp do uwielbienia. Zanim zaczniemy uwielbiać, żeby mieć to w uwadze, to co mówi Biblia. 51 Psalm od wersetu 17 do 19. Ja chcę podkreślić kilka rzeczy na temat uwielbienia. Wierzę, że Pan Bóg chce nam to przypomnieć dzisiaj. Otwórz moje wargi, Panie, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Ty się bowiem nie radujesz ofiarą i nie chcesz całopaleń, choćbym je dawał. Moją ofiarą, Boże, duch skruszony. Nie gardzisz, Boże, sercem pokornym i skruszonym. I ten fragment chcę, żebyśmy od końca rozważyli. Moją ofiarą, Boże, duch skruszony. Nie gardzisz, Boże, sercem pokornym i skruszonym. I wiecie, w prawdziwym uwielbieniu, kiedy naprawdę uwielbiamy Boga, nasze serca będą skruszone i uniżone. Że to możesz nawet poznać po Twoim później życiu, nie tylko po tym, co dzieje się tutaj, ale kiedy Ty masz w nawyku naprawdę prawdziwe uwielbienie Boga i Ty żyjesz z dnia na dzień w uwielbieniu Boga, Ty będziesz chodził w takiej bojaźni przed Bogiem, będziesz wiedział, że Bóg jest wielkim Bogiem, że On jest godny, żeby Go czcić, że On jest święty, On jest potężny, a Twoje serce będzie skruszone i uniżone przed Nim. I prawdziwe uwielbienie powinno prowadzić do takiego miejsca, w którym Ty będziesz, widząc Boga, będziesz wiedział, że to jest potężny Bóg i to nie będą tylko słowa, ale to będzie Twoje serce, które będzie rozumiało, wiedziało, że wielbi potężnego Boga, który wszystko może, wszystko może. I będziesz czuł szacunek i uniżenie do Niego. I tu 19 werset mówi: moją ofiarą, Boże, duch skruszony. Nie gardzisz, Boże, sercem pokornym i skruszonym. I kiedy zaczynamy uwielbienie, czy tańczysz, czy krzyczysz, czy klęczysz, kiedy ty żyjesz w uwielbieniu, twoje serce będzie uniżone. I nawet kiedy krzyczysz i kiedy tańczysz, będziesz robił to z uniżeniem.
Na zewnątrz ludzie mogą tego nie widzieć i mówią, po co ty to wszystko robisz? A ty jesteś posłuszny Słowu Bożemu i robisz to, to jest taki kontrast. Krzyczysz, ale w sercu krzyczysz z uniżeniem, uwielbiając Boga. Że ty mówisz, ja krzyczę na cześć potężnego Boga. Ja wiem, kim jest Bóg, wiem, kim jestem ja. Ja będę teraz oddawać cześć z całej siły, ale robiąc to, masz w sercu uniżenie. Mówisz, Boże, uniżam Cię i krzyczysz. I krzyczysz na Jego chwałę. I to mówi 19 werset. Moją ofiarą, Boże, duch skruszony. Nie gardzisz, Boże, sercem pokornym i skruszonym. I tak jak Dawid, ja wierzę, że kiedy on szedł za tą arką i uwielbiał Boga w szalony sposób, ja wiem, że on miał uniżone serce. On był uniżony, wielbił z całej siły, z całej mocy, ale on miał uniżone serce. I uniżenie. Czym jest uniżenie? I kiedy naprawdę masz uniżone serce? Twoje serce zacznie być naprawdę uniżone w uwielbieniu. Kiedy ty w uwielbieniu spotykasz Boga, ty zaczynasz uniżać się przed Nim. Kiedy uwielbiasz Boga codziennie, kiedy to jest twój nawyk, że ty wielbisz Boga, ty będziesz chodził w bojaźni przed Nim. Nie w strachu, nie w lęku, ale w bojaźni, że służysz potężnemu Bogu. I wiecie, kiedy uwielbienie... Ja byłem w życiu na wielu uwielbieniach. I były też uwielbienia, w których nie wchodziło się w Bożą obecność. Były uwielbienia, w którym po prostu śpiewało się piosenki i za 20 minut kończyło się. Ja wierzę, że jest więcej i uwielbienie to jest coś więcej. I wiecie, kiedy uwielbienie nie dochodzi do takiego miejsca, gdzie ty spotykasz się z Bogiem, to jest tym, co mówi 18 werset. Ty się bowiem nie radujesz ofiarą i nie chcesz całopaleń, choćbym je dawał. I nie wiem, czy to coś wam to przypomina. Jak spojrzałem tylko na ten fragment, przyszło mi do głowy, to jest religijna modlitwa. Zobaczcie, ty się bowiem nie radujesz, o Boga chodzi, ofiarą i nie chcesz całopaleń, choćbym je dawał. Bóg nie chce religijnych modlitw, Bóg nie chce religijnych uwielbień, Bóg nie chce religijnych słów, Jemu nie zależy na tym. Wręcz ten fragment mówi, że Bóg nie przyjmuje takich modlitw, bo Bóg chce relacji, Bóg nie chce religii. Bóg w uwielbieniu nie chce religii. Bóg nie chce wyuczonych słówek. Bóg chce osobistej relacji, chce relacji serce, serce, twarz, twarz.
I 18 jeszcze raz przeczytam. Ty się bowiem nie radujesz ofiarą i nie chcesz całopaleń, choćbym je dawał. I co mówi ten fragment? Że można nawet przez dużą część swojego życia dawać Bogu ofiary, składać Bogu ofiary, których On nie przyjmuje. I co gorsza, myśleć, że Mu się to podoba. Można robić coś dla Boga, czego Bóg nie chce, żebyś robił. Można składać Mu ofiarę, która się Jemu nie podoba. To mówi 18 werset. Ja to chcę odnieść do uwielbienia. Słuchajcie, można śpiewać Bogu, podnosić ręce, robić to tydzień w tydzień, wyuczone rzeczy, to samo, to samo, to samo, bez uczucia i bez serca. Bóg widzi. Czy to jest z twojego serca, czy to jest po prostu, bo wszyscy tak robią. Czy gdyby nie było, nie wiem, osób prowadzących uwielbienie, czy ty byś wielbił w ten sam sposób? Powiem wam, że jest naprawdę łatwo zobaczyć, kto uwielbia, a kto po prostu śpiewa. Można poznać czyjeś serce, kiedy staje przed Bogiem, na ile On go zna, na tyle, na ile go wielbi. Kiedy, przypuśćmy, nie ma muzyki, nie ma, nie wiem, czegoś, co może cię pociągnąć w taki ludzki sposób, czy ty będziesz uwielbiał w ten sam sposób? Czy ty będziesz tak samo wołał do Niego, tak samo tańczył przed Nim, tak samo gorliwie go wołał do Niego? Bo w uwielbieniu jest takie niebezpieczeństwo, że muzyka może stanąć na miejscu Boga. My przez pewien czas, kiedy założyliśmy tą wspólnotę, spotykaliśmy się też przez nawet dłuższy okres bez muzyki. I wiecie, to była, wierzę, próba, którą dał Bóg. Czy wy będziecie się modlić? I modliliśmy się cały czas, trwaliśmy, aż w końcu Bóg zaczął dodawać nam, tak, że tak powiem, z powrotem muzykę. I teraz modliliśmy się, mając też muzykę. I można robić to wszystko w uwielbieniu przez lata i nigdy nie powiedzieć Bogu, co się do Niego czuje. A Bogu najbardziej na tym zależy w uwielbieniu. Żeby powiedzieć Mu, co się do Niego czuje, żeby wywyższyć Go z głębi serca. I ja myślę, że to jest to, o co Bogu chodzi. I chcę przez to powiedzieć, że nawet uwielbienie może stać się religią. Nawet uwielbienie może stać się religijne przez powielanie bez uczucia pewnych rzeczy.
To jest tak jak między nami. Bóg jest osobą i Bóg chce twojego uczucia, Bóg chce twojej relacji. Niektórzy atakują, wiecie, uwielbienie, bo mówią, to jest masa emocji, to jest masa, wiecie, tu się ktoś popłacze, tu ktoś coś tam. W emocjach nie ma nic złego, Bóg też ma uczucia. Emocje są złe wtedy, kiedy ty przestajesz opierać się na Biblii, bo czujesz co innego. Nie przyjdziesz na spotkanie, bo się źle czujesz. W tym momencie emocje są złe, tak? Czasem trzeba się zapierać. Ale w uwielbieniu, kiedy czujesz, że śpiewasz Bogu z serca, no to dlaczego to ma się Bogu nie podobać? Po prostu często religijni ludzie, w złym tego słowa znaczeniu, no próbują włożyć cię w klatkę, mówić, nie oddawaj uczucia Bogu, a w uwielbieniu o to chodzi. Masz oddać uczucie Bogu, wyrazić je. I ja doszedłem do takiego ciekawego wniosku, że Psalm 22, znamy to wszystko, ten fragment, nie musicie otwierać, mówi, że Bóg mieszka w chwale swojego ludu, prawda? Znamy to. Bóg mieszka w uwielbieniu. A skoro w uwielbieniu nie podejdziesz nawet pod drzwi Boga, to coś jest nie tak. Skoro Bóg mieszka w chwale, a ty nie podchodzisz nawet pod Jego drzwi, nie liźniesz nawet Jego obecności, to to jest wtedy całopalenie. Ty się bowiem nie radujesz ofiarą i nie chcesz całopaleń, choćbym je dawał. Bóg nie chce religii. Bóg nie chce czegoś wyuczonego. Bóg nie chce formułek pustych. Uwielbienie to jest wylewanie serca przed Bogiem i odczuwanie tego, co Bóg czuje do ciebie, co ty czujesz do Boga. To jest relacja. Ty mówisz do Boga, później Bóg mówi do ciebie. Oczekujesz, że Bóg będzie coś robił. To nie jest w jedną stronę. My nie wysyłamy teraz, nie wiem, impulsu w jedną stronę i zamykamy uszy, oczy. My uwielbiamy Boga i oczekujemy Boga. Bóg mieszka w chwale. Skoro uwielbienie jest mieszkaniem, do mieszkania się wchodzi po to, żeby mieszkać, żeby przebywać. Bożym zamysłem w uwielbieniu jest to, żeby z Nim być. My musimy w uwielbieniu nauczyć się z Nim być. Tak jak Słowo Boże mówi, to jest temat też na inne spotkanie, kiedy już o tym też nauczaliśmy, mówiliśmy, że w uwielbieniu jest taki fundament, tehila i halal, tak? Gdzie tehila to jest to wywyższanie Go całym sobą, gdzie zawsze na początku, ja też się tego nauczyłem, żeby zawsze na początku wywyższyć Go swoim ciałem, żeby zacząć robić swoim ciałem coś i wywyższyć Go. Tu nie chodzi o jakieś sprowadzanie Bożej obecności, bo to nie o to chodzi. Po prostu ty w swoim uwielbieniu zaczynasz swoje ciało jakby motywować do tego, żeby go wywyższyło. Twoje serce chce uwielbić Boga, twoje ciało chce uwielbić Boga, twój duch chce uwielbić Boga i tu o to chodzi. Jest halal tehila. O tym będę też mówił za jakiś czas. Chcę do tego wrócić, żeby wszyscy też to mogli usłyszeć.
Ale później jest też czas takiej intymności w uwielbieniu, gdzie wchodzimy głębiej, gdzie spotykamy Go i to jest czas na przebywanie z Nim, gdzie Ty mówisz Mu, że Go uwielbiasz, Ty zaczynasz wylewać swoje serce, gdzie to przestaje być jakąś taką całopalną ofiarą, której Bóg nie przyjmuje, a zaczyna być czymś, czego Bóg oczekuje, czyli relacją i jakby wylewaniem serca przed Nim. Ja tak sobie zapisałem, to tak samo jak Mojżesz, który poszedł na górę. Poszedł na 40 dni. I tam był też czas, gdzie on od Boga wziął dekalog, ale ja myślę, że on większą część czasu spędzał tam po prostu przebywając z Bogiem. I w chrześcijaństwie ja myślę, że najdroższą rzeczą w tym, że jesteśmy wierzący, że znamy Jezusa, że mamy Ducha Świętego, jest to, że ty możesz przebywać z Bogiem. Ty musisz czuć radość z tego, że idziesz spotkać się z Bogiem. I ja myślę, że to powinno być najbardziej motywujące, że ty możesz spotkać się z Bogiem. Że po prostu przebywać z Nim. To, że później dzieją się te wszystkie rzeczy, znaki, cuda, ludzie padają na podłogę, to są efekty uboczne tego, jak Mojżesz schodził z góry, czy jak wchodził na górę, grzmoty, wiecie, bo Bóg tam był, ale to nie chodziło o grzmoty w tym wszystkim. Chodziło o to, że Mojżesz idzie do Boga, idzie przebywać z Nim przez 40 dni. I ja myślę, że Bóg nas stworzył po to, żeby z Nim przebywać, żeby z Nim być. I uwielbienie jest czymś naprawdę ważnym. Po modlitwie można mieć taki nawyk, po uwielbieniu spytaj się sam siebie, czy ty spotkałeś na tej modlitwie Boga? Czy ty się z Nim spotkałeś, czy się po prostu pomodliłeś? Bo jeżeli nie spotkałeś Boga po uwielbieniu, nie spotkałeś Boga po modlitwie, to było to tylko całopalenie. To było to tylko, był to religijny uczynek. I my podejmujemy decyzję, ja podejmuję decyzję za każdym razem, kiedy zaczynam uwielbienie, że ja chcę spotkać Boga. Że ja przychodzę tu, żeby spotkać się z Bogiem. Bo ja wiem, czym jest uwielbienie. Uwielbienie jest wchodzeniem w Jego obecność i przebywaniem z Nim. I to jest najcenniejsze w uwielbieniu. I chcę, żebyśmy otworzyli jeszcze Psalm 87. Psalm 87, drugi werset. Pan miłuje bramy Syjonu bardziej niż wszystkie namioty Jakuba. Macie? Psalm 87, drugi werset. Pan miłuje bramy Syjonu bardziej niż wszystkie namioty Jakuba. Ten fragment robi w ogóle rewolucję, bo Bramy Syjonu. Czym był Syjon? Co to było za miejsce? To było miejsce, gdzie była arka, gdzie był dekalog i gdzie była oddawana chwała Bogu. I teraz Słowo Boże mówi, że Bóg miłuje to miejsce, gdzie było uwielbienie, bardziej niż wszystkie inne namioty Jakuba. Bóg miłuje uwielbienie bardziej niż inne modlitwy. To jest prawda. I możemy z tym dyskutować, możemy nie. Biblia mówi, Pan miłuje bramy Syjonu bardziej. On miłuje to bardziej niż wszystkie inne namioty, wszystkie namioty Jakuba. I ja myślę, że Bóg będzie w naszym życiu we właściwym miejscu, kiedy uwielbienie i dziękczynienie to będzie jakby fundament naszego życia modlitewnego. Kiedy ty na co dzień podejmiesz decyzję, że będziesz dziękował Mu i będziesz uwielbiał Go codziennie, cokolwiek będzie się działo. I kiedy ty będziesz żył w uwielbieniu, to będzie to, co w poprzednim psalmie, 19 werset, że będziesz żył w uniżonym sercu, uniżony przed Bogiem, a było tam napisane, że Bóg, zaraz wam przeczytam, Bóg nie gardzi sercem pokornym i skruszonym. Kiedy żyjesz w uwielbieniu, w bojaźni przed Bogiem, w uniżeniu przed Nim, Bóg nie gardzi takim sercem. On będzie odpowiadał na modlitwy. On będzie wysłuchiwał jeszcze, jeszcze szybciej, jeszcze bardziej. I ostatni chcę, przedostatni albo ostatni fragment przeczytać. Psalm 132. Tu również a propos Syjonu, od 13 wersetu. Psalm 132, 13 do 18. Tutaj Bóg podaje jakby obietnicę. Pan bowiem wybrał Syjon, tej siedziby zapragnął dla siebie. To jest miejsce mego odpoczynku na wieki. Tu będę mieszkał, bo tego pragnąłem dla siebie. Będę szczodrze błogosławił jego zasobom, jego ubogich nasycę chlebem, jego kapłanów odzieję zbawieniem, a ci, którzy go prawdziwie miłują, będą się radować. Wzbudzę tam moc Dawidowi, zgotuję światło dla mego pomazańca. Okryję wstydem jego nieprzyjaciół, a nad nim zabłyśnie jego korona. To są obietnice dla tych, którzy będą żyć w uwielbieniu, żyć na Syjonie, czyli w miejscu uwielbienia.
I to są naprawdę potężne obietnice. Będę szczodrze błogosławił Jego zasobom. Wzbudzę moc. Jego ubogich nasycę chlebem. Jest napisane, że Bóg zapragnął miejsca uwielbienia dla siebie. I my to, co robimy, to po prostu oddajemy Bogu chwałę. Ten namiot Dawida, który Bóg powiedział, że odbuduje, namiot uwielbienia, odbudowujemy mu przez to, że oddajemy Mu chwałę. I znacie ten fragment z Jana 4 rozdziału, że Bóg szuka czcicieli, którzy będą dawać Mu cześć w duchu i w prawdzie. Uwielbienie to jest coś więcej niż tylko zaśpiewanie Bogu piosenek. Ja wiem, że w uwielbieniu można, co oznacza, że w duchu oddawać Mu cześć, być posłusznym Duchowi Świętemu i dać Mu się prowadzić w uwielbieniu. Wiem, że w uwielbieniu jest takie miejsce, gdzie możemy chwycić Ducha Świętego w pewnym momencie i zacząć iść tam, gdzie On idzie. Kiedy oddajemy Mu cześć w duchu i oddajemy Mu cześć w prawdzie, zgodnie ze Słowem. I wiem, że to jest prawda, kiedy dajemy Mu się prowadzić w uwielbieniu, idziemy za Duchem Świętym i robimy to w prawdzie, na podstawie Słowa. Dlatego ja na początku chciałem Was zachęcić do tego i zaczniemy uwielbienie, żeby to nie było składanie Bogu całopaleń, których On nie przyjmuje, ale żeby to było uwielbienie Boga, które On chce, z serca w serce. Amen.